Kolejny dzień naszej wyprawy. Za chwilę będziemy zwijać obozowisko i ruszamy dalej w kierunku przełęczy.
Wkusna ja. Mm. I my ten piecyk ze sobą tachamy cały czas? No.
Ciężka droga, bo nie mamy żadnych śladów, nie ma drogi tutaj. Idziemy tak na walkie-talkie co pół godziny. Siedem koni przeszło, ale ślady w tym mchu ciężko znaleźć. Dzisiaj ciężki dzień, chodzimy, błądzimy, odnajdujemy się jeszcze ze trzy godziny marszu. I schodzę na nogi, tak jak na poduszce. Takie to jest tu chodzenie po tym diabelstwie. To jest, można się zarąbać po stu metrach. Kolejny dzień wyprawy. Przeszliśmy wczoraj wieczorem przez to przeklęte, tą dolinę, tu przeklęta, bo w, w bagnach. No i zanocowaliśmy w tym rejonie. Trafiliśmy na takie bagna, że konie się topią. My jeszcze nie doszliśmy do tych koni.
No zobacz, takie małe gówno. No ale nawet mi się wpierdoli. Widziałem. Co? Się przewrócił komu. No. Prawą stroną możesz iść, zobacz.
Najgorsze jest przechodzenie przez bagna. To śnieg jeszcze z zeszłego roku, czyli w ogóle tutaj śnieg nie schodzi. Dzisiaj mijamy po lewej stronie piękną górę, około dwóch tysięcy metrów.
dwudziesty piąty sierpień. Zgubiliśmy się. Zgubiliśmy się z Markiem i na szczęście znaleźliśmy taką po drodze chatkę trapera, który tutaj urzęduje, ale go nie ma w tej chwili. Była otwarta, żeśmy tutaj się rozgościli sami. Zostawimy jakąś kasę, jak będziemy wychodzić. I czekamy na pomoc. Może Jurek coś zorganizuje. To są bezkresy. Tu jest mniej ludzi żyje niż na Antarktydzie. Kolejny dzień naszej wyprawy do Ochocka. Fiedia wczoraj wieczorem nas odnalazł w chatce. Dobrze, że tam byliśmy. I jeszcze trzy godziny musieliśmy jechać na koniu, bo już nie szło inaczej, tylko koniem, żeby dojechać do tego miejsca, gdzie będziemy, gdzie nocujemy. Znajdujemy się w obszernej dolinie. Niestety dzisiaj pogoda paskudna, co chwilę pada, pochmurno, na wysokości około tysiąc dwieście metrów. Ja pilnuję ognia. Jurek i Marek poszli na ryby do pobliskiego jeziora. Dzisiaj dwudziesty ósmy. Przywaliło rano śniegiem, nie poszliśmy dalej do przełęczy. Jutro będziemy chyba dalej kontynuować. Podobnież dużo śniegu. Brzydka pogoda, co chwilę pada. Trzeba znosić drzewo do ogniska. Jurek i Marek poszli na ryby. Może coś złowią na uchę. Kolejny dzień przejścia do przełęczy. Wczoraj była okropna pogoda, padał śnieg, deszcz cały dzień. Dzisiaj rano ósma jest pogoda. Ruszamy do przełęczy.
Czaj dobry pan, nie? Ale my to wczorajszy dzień wszystko cały czas. Nie. A może odłożyć? Sprawdziłem, cały czas jest ten sam problem. Ale dałem dalej dzięki tlenu. Mhm. Nie, że Marek, jak na pontonie, to można by coś zrobić. Napompować i go kurwa nie, nie rozpompowuję. Nie, wiesz co, na tyle krytyka, że to jest
Может дальше, я вижу, вот тут может быть, ну вот здесь, вот тут, Мальма, вот тут. Мальма, поели Мальмы, контейнер, окей, nocleg tu i пойдем, это так.
Fiedia, daj strzelić raz. Jak żeśmy promem przez Lenę płynęli, to ci zmieniałem kartę w aparacie, miałem ten sam problem. Też nie mogłem kurwa tego gówna wyciągnąć, wiesz? Ręcznie to jest bardzo trudne.
Wreszcie już w górach idziemy na przełęcz. Na szczęście tylko mży nie pada, bo od kilku dni mamy okropną pogodę. Aż ciężko kamerę wyciągnąć, bo zapaskudza, zapaskudza. To moje kijki. Dziesiątki tysięcy kilometrów kwadratowych, a myślę, że i setki tysięcy kilometrów kwadratowych tej ziemi to porosty dziesiątki rodzajów mchów, berberysu, szczególnie berberysu, no i rododendronki takie, które już w tej chwili gubią liście. Jeśli chodzi o większe rośliny, to tylko modrzew rośnie tutaj w różnej formie. Karłowy jakieś duże, no i kosówki, kosodrzewinki. Innych roślin takich liściastych to w ogóle tu nie ma w tym rejonie, bo to są mrozy dochodzące do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni. Za dwa miesiące to będzie śnieg. Znajdujemy się od kilku dni w paśmie dzikich, takich niedostępnych gór Suntar Chajata. Idziemy w kierunku rzeki Adajakan i potem dalej do następnej rzeki, którą spłyniemy do Ochocka. Ja z Markiem idę po takiej kamienistej drodze, a konie, nasze bagaże jadą taką trawiastą przestrzenią.
dwudziestego ósmego sierpień dwa tysiące dwunastego, Krzysztof Kryza, Dolina rzeki Agajakan, Syberia. Właśnie minęliśmy taki, takiego ostańca.
Tak, trzeba przez takie coś przechodzić. Pogoda syfiasta, pada całą noc, cały dzień pada. Jesteśmy dwadzieścia kilometrów od przełęczy. Ja nazbierałem cały gar grzybów, ważę grzyby.
Nie будет
Jesteśmy, jesteśmy w takim głębokim kanionie, kanionie, tam rzeka płynie. No szybko muszę chować kamerę, bo nie da się nic zrobić bez uszczerbku na... Dzisiaj trzydziestego pierwszego sierpień doszliśmy do brzegu rzeki Dulka Ochocka, skąd chcemy płynąć do Ochocka.